Biorę 3 punkty, 3 punkty w siła cieni.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Będę czekał na noc i z plus 15 walki na ciebie ruszę.
Dobrze, także hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry 3 na tym kanale. Dzisiaj ze mną do komentowania jest pan Mati oraz pan KKP.
Siemano.
I tutaj się rozgrywa w tym momencie 1 na 1. Będzie pan Shering walczył z panem Arkiem. Po lewej stronie mamy barbarzyńcę i to jest Shering, po prawej stronie mamy Arka rycerza. Zminimalizuję na sekundę grę, żeby zminimalizować sobie OBS-a, żeby mi się ta gra tak nie ladżyła. No i jakie są wasze przemyślenia, panowie? Kto wygra i dlaczego?
Ja stawiam na Arka.
Na Arka, czyli na rycerza. Dlaczego?
Wydaje mi się, że Arek trochę lepiej gra. Poza tym matchup też nie, chyba uważam, że Rycerz jest lepszy. Tutaj w tym aspekcie.
No tak, rycerz robi rycerzy, kilku giermków i...
Pod odporności na wszystkie fizyki. On musi śpieszyć do jastrzębi, które i tak można łatwo wystrzelać giermkami.
No dobra, no to ja bym chciał wybronić troszeczkę barbarzyńcę, jako że faktycznie te psy pod dowodzeniem, jak się tam zbiorą, zakrytują, to mają szansę z tymi rycerzami. Miałem nawet okazję się o tym przekonać w 3 na 3. Tylko że ja tam tych rycerzy nie miałem zbyt wielu. Tych psów i jeźdźców to tam było z 2,5 razy więcej. Tak naprawdę. Ja tam miałem rycerzy tam dosłownie z 8 może i z 20 jednostek się na to rzuciło i przegrałem to. Natomiast oprócz tego, już nawet zakładając, że ci rycerze by porobili te psy z jeźdźcami, no to barbarzyńca może dosyć szybko sobie dojść do tych jastrzębi, dosyć szybko i tanio może zrobić handel. Jastrzębie będą kontrolować rycerzy niemiłosiernie, chyba że zacznie robić czempionów, którzy mają podatność tylko na ogień. Na naszym patchu rycerze czempioni są tańsi chyba nie są, ale się robią szybciej.
Szybciej się robią. Mhm.
Także no, ci czempioni mogą być jakąś tam opcją na pewno.
Właśnie się zastanawiam, czy robiłbyś w tym matchupie czempionów, czy raczej byś mimo wszystko robił więcej, ale zwykłych?
Znaczy się na pewno bym w zwykłych poszedł na starcie masowo. Jakbym zobaczył jastrzębie, no to bym się przestawiał w każdej stajni na czempionów, nie?
Zwykłych dokładnie, a później ja bym robił podobnie jak Skowi.
Może w jednej stajni w razie czego bym robił tych tanich, szybkich, nie? Może, żeby tam gdzieś coś zrobić szybkiego. Bo to jednak szybko, szybko one jednak wychodzą, są tanie, także może jedną stajnię bym zostawił. W każdym razie mamy to jakieś pierwsze zlagowane trady. Shering tam próbuje zabić szermierza szkieletami i barbarzyńcą. Barbarzyńca się wywalił.
Szkielet też.
Szermierz zabił szkieleta, może zabije drugiego, zabił z jednym HP.
I
Wow!
To było piękne.
MVP.
I ten szermierz jeszcze podbije szybko do barbów i jeszcze ich w ten porobi, ja wam mówię. Jak on by nim dobrze przydriftował, no niestety <laughs> nie pykło.
Aj.
Już więcej szermierzy od góry kolejna dwójka, od prawej kolejna dwójka z trzema szkieletami, także ostro Arek tutaj się nie pierdzieli. Przechodzi do ofensywy szkieleto-szermierzowej. No i można się było tego spodziewać. Bardzo dziwne w ogóle, że Shering w ogóle w tych barbarzyńców idzie. Powinien robić co najwyżej w jednym obozie, żeby później mógł wypełniać wieżę, tak poza tym powinny być same psy i tymi psami by wygryzł tych szermierzy ze szkieletami bez problemu.
Wiesz co, przypuszczam, że
Nawet...
już pierwszy rycerz wyszedł.
robił, ponieważ miał metal, no wiesz, to raczej chyba chodziło, żeby coś z tą córką zrobić. No kamienia nie miał od razu chyba, żeby tak psy wejść.
No to może jeźdźców zawsze, już prędzej jeźdźców.
Ale nie miał jeszcze tego, nie? Do teraz nie ma jeszcze tej stajni.
Ale no maksa 1500 metalu jeszcze do tej pory na pewno nie uzyskał, także mimo wszystko myślę, że byłoby lepiej full w psy.
No w sumie. Wychodzą pierwsze rycerze.
No właśnie, pierwszy rycerz tam podjechał, psy go gryzą, nie mogą zagryźć. Jakiś kryt tam wszedł, ale chyba nie psu. Chyba nie psowi. No i porobione. Drugi rycerz dojechał. Niepotrzebne barby. Po prostu niepotrzebne barby. Także póki co, no rozgrywka się toczy mniej więcej tak jak myślałem, tylko jeszcze gorzej, bo barbarzyńca nie dość, że jest na starcie na disadvantage'u, moim zdaniem, to jeszcze robi błędy w dodatku, więc...
Ale jest już te trzy. Są budynki pod Jastrzębie.
No zobaczymy, jak właśnie te jastrzębie porobią, bo jastrzębie to porobić porobią, ale rycerz może zaraz pójść w giermków, może w tę trójkę zaraz szybko przejdzie jakąś i będzie robił miecze.
Zobaczymy.
W ogóle góra nie jest zabudowana.
W ogóle warownię tam w środku, patrzcie, nie?
Góra u barbarzyńcy w ogóle nie jest zabudowana i nie wiem, czy tam w ogóle jest jakikolwiek barbarzyńca w tych wieżach. Jakby to zobaczył Arek, to...
No jak najeżdżam na wieżę, to nie ma. Po 26 obrażeń, także nic nie ma.
No.
Rycerz też nie ma dołu zabudowanego. Natural tylko jednym budynkiem obaj mają zabudowany.
Tylko że Barba raczej nie zagrozi budynkom w tej chwili. Rycerz też tak na dobrą sprawę nie. Zanim on zniszczy budynek, to
Barba nie ma jeszcze żadnego buffa do tych barbarzyńców, czyli nie ma nawet plus 2 do zasięgu.
Pierwszy jastrząb wyszedł.
jest pierwszy, jest atak na natural.
No właśnie widzę. I ten pierwszy jastrząb już mógłby tak naprawdę tam coś zdziałać.
Natural.
Powinien właśnie szybko posyłać wszystko na dół, zwłaszcza te jastrzębie. Bohater i trzy psy do wieży, bo barbarzyńcy tam raczej nie będzie dobrym pomysłem. Sami melesi idą. Także po prostu powinien maksymalnie zwiększyć kombata tej wieży w tym momencie, żeby ona po prostu jak najwięcej hitów przetrwała.
I tak robi.
A, psy weszły do wieży.
Ale chyba tylko jeden albo dwa? No.
No, wydaje mi się, że maksymalnie wieża nie jest wypełniona, ale już są trzy jastrzębie i to już porobi.
Ale Barba wygrał.
No, bez problemu.
Tam trochę psów popadało, ale te jastrzębie pod wieżą się wszystko też biło.
Parę krytów weszło tym psom.
No, coś tam było. Bohater Arka tam jest goniony przez psy.
No jeszcze 3 potki ma, więc spoko.
No, kolejny
No
Zabić nie zabije.
kryt wszedł.
ale co pogoni, to
Ale stresująco, no. Piesek jednak dalej, dalej groźny.
To jego, to prawda.
Dalej go goni z 20 HP.
Barba odbija metal i złoto.
powinien chyba odwrócić.
No, bohater zaraz mu może pasiek weźmie mu śmiertelny. Dobra, wyleczył znowu.
Ale dlaczego on się nie odwróci i po prostu nie zabije tego psa? Już by go dawno zajebał.
Może się jednak boi, bo na multiplayerze to jest zbyt nieprzewidywalne. Może wejść jeden w drugiego, może zakrytować ten pies.
No dobra, ale wiesz, ale on po drodze chyba z 5-6 hitów przyjął na łeb, a no wątpię, żeby 5-6 hitów zajęło zbicie 20 HP.
Słuchajcie, rycerz dalej jest w T2.
No i to jest duży błąd rycerza. On powinien już dawno, ma już wypełnione co prawda trzecie złoto ze środka i nawet czterech chłopów nawet w czwartej kopalni zdążył dać, zanim Shering zaczął to odbijać.
Tak, on już dawno w T3 powinien być.
Także te trójka już dawno powinna być, nie wiem.
Znaczy, wiecie, to powiem
To wojsko zginie na darmo. Nie mają nawet co zabić tego.
Niepotrzebnie szermierzy wypuszcza na jastrzębie, nie rozumiem.
wam, że właśnie te trójka to tam pies, ale że tu jeszcze gienków nie ma.
No właśnie, giermkowie i miecze. No ci miecze w sumie też słabe na jastrzębie, ale no tam jak mimo wszystko tam z tych trupów jak się zrobi 20 mieczy tak nagle pod jastrzębiami, no to te jastrzębie wszystkie będą praktycznie zwanshotowane. Zależy jaka sytuacja. No dużo jastrzębi zrobił. No poszedł w jastrzębie, no słusznie.
A ten chłop się tak przygląda.
Ale gdzie są giermkowie? Jakiś jeden giermek z góry wyszedł. Pierwszy. Nie no, są na środku, jest ich paru, czterech. Ale to za mało.
Ale inicjatywę już stracił.
No totalnie stracił. No właśnie za pomocą jastrzębi.
Bo ani T3 nie ma, ani se dochodu 2 już nie wrzuci.
Ale jest bunt chłopów.
Ma już ten...
Są chłopi z przodu, to się ceni.
Ma już +2 do zasięgu na barbach. Potracił melesów wszystkich barbarzyńców, zostały mu tylko te jastrzębie. Chociaż jeden pies tam wygryza giermków. Ale rycerze za to zabijają barbarzyńców. No i tego psa. Giermków więcej się zebrało. Możliwe, że całe złoto teraz właśnie przepierdziela na giermków. Może dlatego tutaj te trójki nie może kliknąć. Jestem ciekaw, czy ma handel w ogóle zrobiony albo jakieś dochody.
Barba wbiła T4.
Barba wbiła te 4, czyli pewnie tam będą...
Ale czy to
A
O,
barbie coś daje?
rycerz w T2 siedzi.
dużo jastrzębi. Jeden anioł by mógł to wszystko wysprzątać, albo nawet jakieś orły.
Znaczy właśnie, słuchajcie, no, znaczy no barba, okej, ty piątka, no i graby i się robi ciekawie.
Powinien przestać robić tych rycerzy już przez te podatności na elektryki.
Bardziej ja bym poszedł w Pegazy tutaj. Tylko niszczysz budynki do wojska, to już zabijasz tymi.
Już kontra na rycerzy mat, więc... A Pegazy szybciej sobie poradzą z budynkami niż graby.
To tak, że tym bohaterem to tak trochę.
Ale tymi giermkami się tam wpierdziela, on chyba mi sklikuje coś, on po prostu wszedł nimi tak jakby, nie wiem, chciał się nimi bić wręcz.
Ryzykownie.
Potracił wszystkich giermków praktycznie. No i jastrzębi jest po prostu za wiele. W tym momencie tak naprawdę nawet mógłby wbić się w te dwie wieże i je zburstować prawdopodobnie. No straciłby pewnie wszystkie jastrzębie w efekcie, ale by zniszczył te wieże.
A, czyżby
Same
Bohater może
jednak?
jastrzębie robi barbą.
paść.
Oj, oj.
Podchodzi za blisko. No spierdzielił sytuację, pozwolił mu zmasować te jastrzębie.
I dwa.
No te wieże i tak one-shotują te jastrzębie, więc ze złego elevation chociaż strzelają tyle dobrego, ma ta wieża tam więcej czasu, żeby przetrwać.
O, ale...
Ale jedna wieża padnie.
No jakby ją lepiej wypełnił atak speedem zamiast jakimś tam giermkiem, no to by przetrwała.
No, właśnie. Chciałem powiedzieć, gdyby tam był bohater i trzech szermierzy, to by nawet
No, to bez problemu by przetrwała ta wieża, no. I chyba, żeby nie strzelał ze środka, a nie ze złego elevation, no to wtedy nie wiadomo.
Ale to tak czy siak by to zostało wystrzelane.
No tak. U góry też dużo jastrzębi się czai. Ta wieża też powinna do góry dostać właśnie najlepiej czterech szermierzy. No bo co, no bo
Teraz na natural leci.
jastrząb ma 40 zdrowia, ta wieża przez elevation 20% więcej bije. Podatności ma na kłutę podatność, no to tam nie, naprawdę giermek nie ma żadnego sensu. Tak będzie one shot i tak przez tę podatność. No i ta wieża u góry padnie bardzo szybko. To już jest dobrego elevation, także tutaj nie było co gadać w ogóle, nie było co zbierać. I od dołu kolejna armia jastrzębi. Także barbarzyńca sobie doszedł do tej T4, ale cały czas jak masowo jastrzębie, tak masuje z barbarzyńcami i psami. Żaden jeździec się nie pojawił. Pojawił się żywiołak powietrza w razie, żeby się pozbyć irytujących giermków, jakby ich było za dużo. Giermkowie nie mają buffa do obrażeń, to też jest bardzo duży błąd. Tam buffa do T3 u rycerza się pojawiła, jest gniazdo też.
Wrzucił te 4 pewnie, żeby dochód trzeci odpalić.
Czyli rycerz pokonał, <laughs> znaczy się, barbarzyńca pokonał rycerza sposobem innym niż się spodziewaliśmy trochę, nie?
Barbarzyńca pokonał.
Aczkolwiek ja wiem, czy innym, no bo jak inaczej mógłby to porobić niby, jak nie jastrzębiami. Grabami?
Nie, no musiało być jastrzębie.
Pegazami?
To raczej to, że Arek trochę zamulił z... No. Z
No, Arek
Z
giermkami.
strasznie zamulił.
rozwojem.
Ja nie wiem, rycerzem w 1 na 1 zostać w T2 to jest strasznie duży błąd, bo w T2 się prawie nic nie da zrobić.
Giermki za wolno weszły.
Za mało opcji.
No.
Trzeba jak najszybciej te 3 mieć po miecze, te 4 po jakiegoś pojedynczego anioła z Ave'em, żeby zabijał te jastrzębie. Jastrzębie nie mogą być latających, więc jeden anioł by dosłownie to wszystko wysprzątał. Barbarzyńcy by byli ajwowani. Kaplica mieczy nawet nie zdąży pewnie zrespić mieczy. A jakiś szlag u Sheringa. Zatrzymały się wszystkie jego jastrzębie i barbarzyńcy i są wycinani. Czy wy to widzicie?
Tak smutno to wygląda.
Miałem crasha, nie wiem, czy widać.
Tak.
No, widać, że cię zacięło totalnie.
Ale jak dla mnie to solówka przesądzona już była.
No, moim zdaniem zwycięstwo barbarzyńcy.
Nie, wywaliło mnie. Nie wyszedłem, więc.
No ja też bym powiedział, że Barba już to wygrał.
No, ja bym tutaj nawet nie remisował, ani nie robił, żeby grali jeszcze raz, tylko po prostu barbarzyńca to porobił i tyle.
Wróg został pokonany.
Dobra. To co? Myślę, że możemy jako sędziowie oficjalnie uznać 1-0 dla Sheringa, dla barbarzyńcy.
To jest 1-0, to jest 2-1.
To już jest 2-1?
Już jest
Mhm.
A, bo już przegapiłem jakąś tam.
2-1, no.
Kurczę, to weźmy, uznajmy, żeby zagrali jeszcze raz.
Bezstronne sędziowanie. <laughs> Tylko na SG.
<laughs> Bo ja bym chciał zobaczyć jeszcze coś. Dobra. W każdym razie dziękuję bardzo za uwagę. To byłoby wszystko, jak się okazuje, poprzednich rozgrywek, to się rozgrywki jednej niestety nie byłem w stanie nagrać, bo mnie wtedy nie było, także to wszystko, co wrzucę na YouTube. Ze mną do komentowania był pan Mati oraz pan KKP.
No.
Hello.
Pozdrawiam, polecam. Na razie.